Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Nie tylko Qigong, ale też yoga, bo nie będzie to niestety yoga na kręgosłup, albo yoga na szyję, albo yoga na spięty kark. Będzie to yoga dla całego ciała, ponieważ Twoje ciało jest całością. To, co się dzieje z Twoimi stopami, ma duże znaczenie na to, co się dzieje z Twoim kręgosłupem. I nie tylko pracujesz na szyjnym kręgosłupie, tylko kiedy robisz coś dla swojej szyi, robisz też dla swojego dolnego odcinka lędźwi albo piersiowego odcinka kręgosłupa. To jak ustawiasz ręce, co robisz ze swoimi łopatkami, ma ogromne znaczenie dla całej postawy Twojego ciała. Będziemy praktykować Synergy Yogę, czyli taką kombinację jogi i Qigong. Bardzo pięknie działa też na powięzi, regeneruje, wydłuża i też działa na meridiany, czyli na przepływ energii przez meridiany. Popróbuj ze mną, poćwicz, daj komentarz, od razu napisz, czy podoba Ci się ten pomysł i subskrybuj ten kanał i zaznacz dzwonek, żeby dostawać właśnie informacje na temat wszystkich nowych pojawiających się nagrań. A teraz zaczynamy. Czyli zaczynamy od otrząsania rąk, otrząsania całego ciała, tak żeby zacząć rozluźniać już wszystkie stawy i zrzucić z ciała trochę ciężaru, ociężałości, napięć. Dociskasz punkty Yang Chuan, czyli miejsce, gdzie są poduszki na stopie i obserwujesz, czy możesz zachować w tej pozycji również stabilność, czyli nie wypadasz bardzo do tyłu czy do przodu. Zwracasz uwagę na to, jak dociśnięte są obie poduszki Twoich stóp. Łokcie lekko na zewnątrz, czubek głowy w stronę nieba, broda w stronę szyi, w stronę gardła. I teraz postaw stabilnie stopy, jeszcze przez chwilę rozluźniaj i otrząsaj ciało. Weź głębszy wdech, najlepiej skieruj go do brzucha. Poczuj też z wydechem, jak rozluźniasz barki. Ramiona idą od uszu w dół. I teraz na boki. I otrząsaj jeszcze przez chwilę. Ok. Troszeczkę szerzej ustaw stopy i zacznij ruszać na boki prawą i lewą stronę. Teraz lewa ręka za bark, prawa na nerkę i po przeciwległej stronie prawa za bark, lewa na nerkę.
Lub odwrotnie. <laughs> W każdym razie ruch jest bardzo swobodny i ręka tak swobodnie spada na ramię lub obija nerkę. Jeśli chcesz, możesz zrobić głębszy skręt. Ok. I powoli patrzysz przed siebie i pozwalasz jeszcze, żeby ręce obijały ciało po bokach. Hmm. Ręce skieruj w stronę nieba. Ustaw stopy równolegle do siebie, względem siebie. One są na szerokość ramion lub bioder. Miękkie kolana i bardziej dociśnij zewnętrzną krawędź stopy. Popatrz, czy Twoje poduszki na stopach są przyklejone do ziemi, wszystkie palce, czy czują matę, podłogę, też pięty. I z wdechem unoś ręce nad głowę. Tak wysoko, jak dla Ciebie jest to wygodne. W przód i puszczasz ręce swobodnie w dół, cały czas utrzymując prosty kręgosłup, czyli wyprostowany tułów. Wdech. Luźno puszczasz ręce. Miękkie kolana. Szyja rozluźniona, ale czubek głowy w stronę nieba. Teraz pozwól, żeby ręce bujały się po bokach swobodnie. Czuj rozluźnienie w łopatkach. I zatrzymaj. Zaczniemy od wydłużania kręgosłupa. Delikatnie przysiądź w kład, czyli rozluźnij kość ogonową, pachwiny, stopy równoległe, kręgosłup rozluźniony u dołu, rozluźnione pachwiny, uda delikatnie zrotowane na zewnątrz, poprzez to, że dociskasz zewnętrzne krawędzie stopy, pięty, poduszki na stopie i palce stóp. Wdech, zostań. Przez centrum ciała, tylko ręce, ramiona zostają rozluźnione do klatki piersiowej. Czujesz, jak osadzasz się tutaj ze swoją uważnością, ze swoją energią. Wdech. Przez całe ręce ciągniesz energię do czubka palców dłoni, nie podnosisz ramion do góry. Wydech przez czubki palców dłoni na zewnątrz. Wdech, unosisz do góry nad głową. Łączysz dłonie i jeśli masz spięte barki albo spiętą szyję, to zrób łokcie i pachy ledwo, lekko w przód. Wdech i z wydechem. Czubek głowy, czubek palców do góry, broda lekko do gardła, szyja wydłużona, kość ogonowa w dół i możesz oderwać delikatnie pięty od ziemi. Wydłużaj cały kręgosłup.
Wdech do góry i wydech. Stajesz ze stopami powoli, ręce idą w dół, pierw pachy, łokcie do klatki piersiowej. Zostań przez chwilę w tym miejscu. Popraw swoje stopy, jeśli czujesz, że palce stóp są za bardzo na zewnątrz. Rozluźnij kła, czyli pachwiny, biodra. Poczuj ustawienie całych stóp na ziemi. Teraz otwórz lekko dłonie, ale czubki palców dłoni nadal są połączone razem. Pachy w dół, rozluźniona szyja. Możesz nawet delikatnie podnieść palce stóp i przykleić się jeszcze bardziej do ziemi. Sprawdzaj, jak twoja szyja, ramiona. Rozluźniaj je powoli. I powoli opuść ręce w dół. Złap w dłonie kulę energii. To są ręce węże, ręce węgorze, płynące węgorze. Przesuwaj ręce w stronę dłonie, w stronę uszu. Przysiadaj ponownie na wysokim stołku. Wdech i zawieś się w taki sposób, jakbyś wisiała, wisiał na drzewie. <laughs> Jak małpa na drzewie. Z boku wygląda to w taki sposób. Wygląda to tak. Ramiona są rozluźnione, pachy cały czas skierowane w stronę podłogi, przed siebie. Miękkie nadgarstki, ale w dłoniach cały czas trzymasz tę kulę energii. Kość ogonowa w dół, jakbyś siedziała, siedział na wysokim stołku. Utrzymuj dół, zegnij łokcie i zostań przez chwilę w takiej pozycji jak małpka, jak orangutan. <laughs> Rozluźniaj kręgosłup, wydłużaj plecy tam, gdzie są łopatki, przestrzeń między łopatkami. Cały czas trzymasz tutaj aktywnie w dłoniach kulę energii. Kość ogonowa jeszcze bardziej w dół. Wydłużaj teraz dół pleców. Możesz się delikatnie nawet pochylić, ale ważne jest, żeby kość ogonowa była w dół, długie plecy. Ręce idą z tyłu w stronę nerek, w przód. Cały czas siedzisz, tak żeby nie wydłużać, nie, nie za-, zapadać się w odcinku lędźwiowym. W przód, kość ogonowa w dół. Rotujesz ręce za uszy. Wdech. Teraz wydłużaj cały kręgosłup. Krąg po kręgu nad głowę i ponownie małpka. Wydłużaj i w dół.
Wdech. I otwieraj klatkę piersiową. Kiedy idziesz do przodu, rotujesz ręce palcami, czubkami palców na zewnątrz, wdech. Czuj otwarcie w klatce piersiowej. Łopatki są w dół, kość ogonowa w dół, nad głowę. Zawieszasz się i to jest jak pozycja psa z głową w dole. Patrzysz delikatnie na swój brzuch, na pępek, w stronę pępka, w stronę brzucha, w dół i rotujesz palce do przodu i od kości łonowej wydłużasz, otwierasz, tak jak pies z głową w górze. Wdech, wydech. Wdech, otwieraj przód, brzuch, klatka piersiowa, stopy cały czas stabilne na ziemi, dociskaj. Wdech, pies głową w dole, luźno puszczasz. Wydech, wdech, nad głową i wydech. I rozluźniaj szyję. Twoje ramiona są lekko w przód, pachy w dół, kość ogonowa w dół. Tutaj możesz delikatnie docisnąć bardziej. Tutaj możesz docisnąć bardziej poduszki na stopie i pozwolić, żeby delikatnie pięty uniosły się do góry. Teraz dociśnij całe stopy i ostatni raz wdech. Otwieraj brzuch, klatka piersiowa. Łopatki są w dół, szerokie plecy teraz też u góry, nad głowę i wydech. Cały czas pozwól sobie na taki ruch, który jest płynny, miękki. Wdech, wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. I zatrzymaj ręce w okolicach brzucha. Zamknij je w stronę brzucha. Ciekawa jestem, jak się czujesz po tej serii. Na pewno jest cieplej, na pewno dużo więcej energii płynie przez ręce, przez cały kręgosłup.
Wykorzystamy teraz tę praktykę i przejdziemy do nóg, żeby rozruszać też biodra. Przenosisz ciężar ciała na swoją prawą nogę, zgarniasz cały czas energię w dłoniach, podnosisz lewą w przód i rotujesz udo na zewnątrz. Wystawiasz ją delikatnie w przód. Przesunę się na środek, żebyś dobrze widziała, widział. Palce, czubki palców stopy są delikatnie oparte o matę. Tutaj uda są zrotowane na zewnątrz, kła jest otwarte, kość ogonowa jest w dół i zaczynasz zagarniać energię na zewnątrz. Jeśli możesz, oderwij delikatnie palce stopy w przód, kierując nogę w przód lewej stopy. Otwórz nadgarstki i daj sobie takie uczucie miękkości w ciele. Okay? Możesz nawet, jeśli chcesz, zgiąć bardziej nogę, rozluźnić kostkę. Jeśli nie możesz, postaw po prostu stopę i otwórz biodro w taki sposób. Ta noga jest elastyczna, nie ma blokady w stawach bardzo mocnej, tak? Nie prostujesz jej, miękko. Ok? I powróć. Zmienimy nogę. Stajesz na lewej nodze i znów zagarniasz, otwierasz, rotujesz na zewnątrz, ale stopa idzie do przodu, tak? Stoisz stabilnie na stopie lewej, na lewej stopie, miękka kostka, kolano i udo. Stabilność jest w Twoim kręgosłupie od y, podstawy, płynie przez cały kręgosłup do czubka głowy. Otwierasz. Jeśli chcesz, możesz podnieść do góry trochę. Oddychaj spokojnie do dołu brzucha i szukaj miękkości. No, jeśli dla Ciebie za trudno, możesz też postawić nogę w taki sposób. I powróć. Odstaw obie stopy równolegle. Okay, zrobimy jeszcze raz. Ja stanę bokiem. Zagarniasz energię, stoisz na swojej prawej nodze i rozluźniasz lewą. Otwierasz. Jeśli chcesz, unieś lekko do góry. Jeśli nie, nie jest dla Ciebie za trudno, żeby utrzymać balans i równowagę, postaw stopę, ale pamiętaj, otwierasz Lewe udo na zewnątrz, kolano na zewnątrz i tutaj prawe udo też lekko na zewnątrz. Modelujesz to stopą. Tak? Poduszki na stopie, palce dobrze trzymają się maty ziemi, podłogi i możesz lekko rozluźnić swoją lewą stopę. I wracaj. Poczuj stabilność na obu nogach. Przenieś ciężar ciała na lewą nogę. Poczuj pierw stopę. Palce, poduszki na stopie, zewnętrzna krawędź pięta. Przenieś spokojnie ciężar ciała na swoją lewą nogę i puść prawą, rotując udo lekko na zewnątrz. Jak masz siłę i stabilność, podnieś nogę trochę wyżej. Pamiętaj, przód ciała otwarty, łopatki też otwarte. Broda w stronę gardła, szyja wydłużona, czubek głowy w stronę nieba. Rozluźniaj nadgarstki, kostkę. Pachy w dół, łopatki w dół. Właściwie łopatki w dół, a pachy rozluźnione. Ok. Postaw w dół i rozluźnij. A teraz sprawdź całe swoje ciało i zrób jeszcze raz podwójnego węgorza. Wdech i wydech. I na zewnątrz. I złap energię w dłoniach. Kontynuujemy jeszcze otwarcie bioder. Stajesz na swojej prawej nodze. Teraz zbierasz energię i rotujesz udo jeszcze bardziej na zewnątrz, tak żeby Twoje kolano poszło w lewą stronę. Tutaj zostajesz tak jak w poprzednim ustawieniu i zbierasz energię. Zostaw stopę na palcach. Do góry, wdech i delikatnie podwójny węgorz z małym skrętem z brzucha w prawą stronę. Wydech. Wdech i wydech. I tutaj podnieś kolano, jeśli możesz. Jedna ręka, lewa zostaje w dole, prawa do góry. Jeśli jest Tobie za trudno, zostań ze stopą na ziemi i otwieraj swój cały prawy bok. Tutaj ramię, pacha w dół. Jeśli możesz, unieś nogę. Pamiętaj, brzuch luźny, oddychasz do dołu brzucha.
Rotujesz na zewnątrz. Spokojnie oddychaj i postaw z powrotem stopę. Zamykaj energię. Przenieś ciężar ciała na swoją lewą nogę. Wdech. Podwójny węgorz. Wydech w dół i przygotuj już prawą nogę. Tutaj obserwuj prawą i lewą stronę. Udo na zewnątrz. Podwójny węgorz. I tutaj również otwarcie. Pamiętaj o stopie. Wdech, łopatki w dół. Wdech. Zrotuj się z dolnego dantien, z brzucha w lewą stronę. Udo otwieraj cały czas w prawą stronę. Przyciskaj piętę, stopę do ziemi, wdech, łopatka w dół. Wydłużaj i wydech. Teraz zostajesz ze swoją prawą ręką w dół, lewa ręka do góry, wnętrzem do środka, w dół, prawa i wydłużaj cały lewy bok. Od stopy, przez całe ciało, kość ogonowa w dół. Tak? Tutaj jest takie ułożenie. Nie wypinasz, kość ogonowa w dół. I jeśli możesz, noga do góry i wydłużaj jeszcze bardziej, jeśli to jest dla Ciebie możliwe. Możesz delikatnie oprzeć rękę o nogę. Z przodu wygląda to tak. O, właśnie. I to jest Parsvakonasana, czyli taka pozycja w jodze. Zostań, Tobie tylko pokazać, jak to wygląda. Tylko że w tym przypadku możesz ją wykonać bardzo prosto i tak naprawdę pracuje Twoje ciało całe. I wracasz. Zamykaj. Wdech. Podwójny węgorz, obie strony równe. I wydech w dół. Wdech. Złap energię w dłoniach. Obserwuj obie strony swojego ciała, prawą, lewą. Od stóp, przez biodra, przez łopatki, ramiona, szyję, łokcie, szczęki.
I rozluźnij. Na zakończenie wykonamy taką sekwencję, która będzie wydłużać jeszcze Twoje boki ciała. Pobaw się ze mną właśnie w ten piękny ruch. <laughs> Wdech, wydech, skłon aż do ziemi. Przysiądź spokojnie. Teraz otwieraj swój lewy bok. O, zacznij od brzucha, ramię, łokieć, nadgarstek, kość ogonowa w dół. Siedzisz cały czas, rozluźnione kła, wydłużaj, nie podnoś zbyt wysoko kręgosłupa. To jest tylko taki skręt ciała. Zamykaj nadgarstki, łokcie i powolutku od brzucha w dół. Ponownie podwójny węgorz. Wdech. I druga strona. Wydech. Zaczynasz. Tutaj delikatnie podnosisz energię do góry. Czujesz to też w dolnym dantien. Wdech. Od brzucha przez klatkę piersiową, ramię, łokieć, nadgarstek. Lewa ręka w dół, prawa do góry. Nie prostujesz całego kręgosłupa, rozluźniasz. Kość ogonowa jest w dół. Rozluźniasz szyję. <laughs> I zamykasz w dół. Podwójny węgorz. Łopatki, szyja. Wdech, wydech. I skręt. Zbierasz energię, jakbyś ciągnęła, ciągnął ją od ziemi. Skręt w lewo. Otwierasz od brzucha, łopatki, klatkę piersiową. Skręt. Twoja prawa ręka zostaje, lewa wraca. Brzuch, klatka piersiowa. Lewa ręka, łokcie się spotykają. Wdech. Dół. I skręt w prawą stronę. Brzuch, kość ogonowa jest w dół. Klatka piersiowa. Otwierasz ręce. Pamiętaj, kolana zostają z przodu, czyli tutaj Twoja lewa stopa jest mocno przyklejona do ziemi. Również zewnętrzna krawędź i pięta. Wydech. Zostajesz z lewą ręką z przodu, prawa wraca. I czuj cały kręgosłup i łopatki. Wydłużaj plecy. Jak robisz tę pozycję, to masz pięknie wydłużone plecy. <laughs> I otwieraj. Dech. I w dół.
I wdech. I do góry nad głowę. I ostatni wdech od ziemi do góry, w stronę nieba. Otwieraj. Zgarniaj wdech. Do brzucha, w tył, przed siebie, od dołu, od ziemi do klatki piersiowej. Otwieraj brzuch, klatkę piersiową. I tu jak otwierasz, kość ogonowa jest w dół. Nie wyginaj lędźwi. Czuj stabilność, bardziej wzmacniaj przód. Otwieraj. I unoś do góry. Energia ciągnie do góry. Stopy stabilnie na ziemi. I zamykaj. I połącz dłonie. Poczuj energię między dłońmi. Możesz trochę z wdechem oddalić, z wydechem przybliżyć. I połącz palce dłoni razem. Odłóż dłonie do brzucha, do dolnego dantien. Rozluźnij. Przybliż stopy. Dziękuj swojemu ciału, podziękuj sobie. Jeśli spodobała się Tobie ta praktyka i to wideo, zostaw like. Tutaj u góry jest numer telefonu, na który możesz przelać blikiem wymianę energetyczną, jeśli czujesz, że to wideo jest dla Ciebie wartościowe. Możesz też postawić mi kawkę. Tam na dole w opisie tego wideo jest link. Subskrybuj ten kanał, zrób dzwonek, żeby dostawać informacje na temat nowych nagrań, nowego wideo. Znajdziesz tutaj zarówno Qigong, jak i właśnie tą wyjątkową formę jogi, czyli jogi połączonej z Qigong. Dziękuję Tobie bardzo i życzę dużo zdrowia i dużo dobrego chi. <laughs> Do zobaczenia.